Witam serdecznie. Gramy sobie <clears throat> jak zwykle losowo. Na pozycji W karty nie mamy, bo to początek. Zobaczymy, z kim gramy. Sympatyczny pan Nebulame Narukami, Bunraku, Japonia. To zdjęcie na pewno nie jest oryginalne. Niestety, a to Henryk z Włoch. Pasujemy. Napiszemy im hihi albo jedno hi. Nie wiadomo, co tam oni wolą. Przeciwko bezatu nie mamy dobrego wistu. O, pan się wzbudził. Nie będziemy go popierać. <clears throat> Walet pik drugi to jest coś. Przecież on nie ma sześciu pików. Zobaczymy, jak on to wpadnie dziarsko. W takiej pozycji, kiedy przeciwnik bez atu na wygasającej, można spasować. Na impy dużego zapisu nie ma. W zasadzie w brydża trzeba zagrać końcówkę, żeby dostać premię. Wtedy może być osiem dziesięć punktów zysku. Ho, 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 ho. Ho, ho. No to wis... Kochani, wygląda na to, że trzeba stąd uciekać. Trzy bez atu im nie szło. Ja miałem obowiązek przenieść na piki. To pan kowboj. Chyba jest czterdziesty piąty. Jakby tu powiedzieć, kochani, gdyby se zagrał człowiek bez atu, byśmy mieli dobry zapis, bo im cztery kiery idzie, albo trzy bez atu. <clears throat> Walet. Król. Trefl do króla.
Mhm. Kier przebity, połączenie pików, chociaż... Ajajajajaj. Karko. Woli karko. No dobra. Zagrają w trefla i przebiją, to się rozpłaczę. Ten uciekł. Mhm. I w pika. W trefla. To to z samymi robotami gram. I wszystko jedno co. No, trzeba było te piki połączyć, no ale to... A nie mógł już połączyć tych pików. siedem lew wziął bez trzech. Za pięćset. Zapis fatalny. Oho, jeszcze trefla oddał. No im szło końcówka. Nie wiem, dlaczego tamten na bezatu spasował. Uciekamy stąd. Napisał, że głupota. No to głupota i przepraszam, co mnie to obchodzi, no. Jeszcze poczekamy, przyjrzymy się w tamtym rozdaniu. No szła im końcówka. O! Zagramy G P O. Dama pik póki co bez wartości. Z kim my tu gramy? Odher. Zerno z Libanu, ekspert, dobrze. I Moty z Izraela, ekspert. No to z ekspertami gramy. No to spróbujemy kawkę poranną. Nam się naparzyła. Naciągnęła, oczywiście bez cukru, bez miodu. Czemu ten stół jest zablokowany?
Valentino Di Gazzi. Co to jest w ogóle? Idziemy stąd. <clears throat> Ciężko dzisiaj z kimś zagrać. Co to jest? Może pora nieodpowiednia. Dajemy transfer na piki. O, to kolega jak z Chin wygląda. I pasujemy. Nie wiadomo. Panda. Nie wiadomo. Ania West z U S A. No i to jest optymalny kontrakt. Sprzyjający wist. Treflowa jest. Ten to miał takie wzmocnione bez atu. trzy i trzy to sześć, dziesięć, czternaście, osiemnaście, dziewiętnaście. O, jeszcze dostał <clears throat> impas króla kier z Afryko. Teraz powinien zagrać as pik i piątka pik w koło. As pik i piątka pik w koło. Bardzo ładnie. Tylko przegramy rozdanie, bo to trzeba bez atu się grało. No trójeczka. Zostały im dwa piki. Bardzo ładnie puszczamy ósemeczką. No ósemeczką puszczamy. No bo robi impas. Damę tref trzeba przebić. I ponowić impas. Jak można położyć damę? Aj, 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 aj. Z kim ja gram? No dobra, karo trzeba przebić i co dalej? Dwa piki wygra. O. Kier na impas. Oni mają dwa piki, nie wolno w pika. No impas się nie udał. Trzeba było siąść asem i przebić karo. Teraz kiera mu przebije. <clears throat> I będzie bez jednej. Nie.
No i musi wziąć jeszcze jedną lewę. A nie musi, bo nie mają... A, dobrze, dobrze. Panda nie podłożyła figury pik. No, trochę kart mam. Mogę grać. Lubię takie fakiery, powiem. O, trzy karo. Moja dama karo traci na wartości, bo jest przed jego figurami. A, to jest Bita Momeni, to jest coś innego. Teo Bita Momeni, motyleczek. Szmeterling. O, trzy piki. No dobra, gramy cztery piki i uciekamy z tego stołu. Trzy piki powinno być konstruktywne. Jeżeli nie ma na trzy piki, to nie gramy z nim więcej. Trzy karo powinno być konstruktywne. Kto to ma te figury? No konstruktywne było trzy piki. Od razu powinien powiedzieć cztery piki. Odda karo. Odda trefla. O, ho, ho, ho. To jeszcze lepiej. Mhm. Ciekawe, jak chce trefla rozegrać. Oho, ho, ho. No trzeba zaimpasować waleta trefl. Albo przebić trefla. Nieudana. No, uf, pomocnik. I wygraliśmy. Dlaczego damą, a nie dziesiątką? Co ja gram z, z komputerem? Już pików nie mają? Powinien powiedzieć cztery piki, no trudno. Po co dwa razy ściągał piki, jak oni mieli po jednym? No spasować trzeba z tą ręką. <clears throat> Dziewięć wygraliśmy. No to ja też. No cztery trefle nie powiem. On powie trzy piki. Ten mój pik taki podejrzany, ale jestem krótki w karach. Nie kontruję. Już tu dwa razy nie zalicytowałem. Ojej. Nie można było tak od razu. <clears throat> No musi być kontra. No ale chociaż se zagram. Trzeba opuścić im cztery karo bezbolesne, ale bez jednej leży, bez dwóch. Nie mogę ściągać trefli, bo trzeci raz nie przejdą. O! O, dziękuję. O, dziękuję. Jest nieźle. Przebijmy to karko. Oni już nie mają pików, jak mi wychodzi. No zobaczmy, ile kierów wyrzucimy tam. Bałem się wziąć dziewiątką trefl.
No trudno. Miał. No to co mnie straszy? Wyrzucamy. Nie przebijamy. Piki dobre. Jeszcze jedna lepiej. Już nie ma już pików. Z czym klient kontrował? trzynaście i pół zysku. Nieprawdopodobne. Gdybym tego pika nie zgłosił, <clears throat> to byśmy tych pików nie grali. Jedyny zapis na naszą linię. trzy bez atu plus jeden wygrywali. No muszę wejść kierem. Prawda, to powinno mieć piątkę, ale z tą pandą to ja kiedyś, chociaż tych pand może być dużo, jak to jest dwieście trzydziesta dziewiąta panda, to ja mogę ich nie policzyć. No ciekawe, co ma w tych kierach po pasie. Powinien mieć jakieś figury kierowe. No właśnie. Dalej nie licytujemy. Piki zgubili chłopaki. Znowu im poszło trzy bez atu. Dziękuję za impasik spod figury. Tu, tu nie ma damy, po prawej jest dama, ją wyimpasuje. <clears throat> No w karo powinien powtórzyć. Oczywiście, że w karo. I w pika. O, dziękuję.
Trudno. Przepraszam bardzo, jak on mógł powiedzieć, że bez atu, jak tych kierów nie trzymał? Może mi to ktoś wytłumaczy. Tu się wszystko podzieliło. Się chciałem głupotę zrobić. Dołóżcie, pokażę, chłopaki. Z czym on mówił bez atu? Bez jednej tylko. Ludzie w ogóle nie potrafią licytować. No dobra, kończymy to.